Hejka widzowie, a dzisiaj będziemy robić sobie charakteryzację ręki, że mam taką potężną ranę. A więc najpierw przygotujcie sobie tak. Kredki, pędzelek, dołożę jeszcze do kredek, farbkę, gąbeczkę, podkład i miskę. Powiem wam, jak zrobić skórę. A więc tak, do tej miski wlewamy najpierw bardzo malutko wody, a potem dużo mąki, ale nie tak, że dużo, dużo, że na całą miskę, tylko że tak, żeby ta woda sprawiła, że ta mąka była płynna, ale nie była płynna, płynna, że taka za bardzo płynna. Żeby była w takiej konsystencji, że nie spada z łyżki, tylko jak potrząsasz. O takiej. I teraz, jak już mamy tą konsystencję, to najpierw zaczynając od tej miski, biorę sobie na palec trochę, o, i tutaj sobie biorę rękę, na której będę to miała i sobie tutaj, o, to kładę. Potem to rozmarowywuję. O tak. Zobaczcie do końca, jak to rozsmarować, bo tak nie do końca rozsmarować. Zobaczcie, jak to rozsmarować, bo to niedokładnie się rozmazuje, tak dokładnie, dokładnie, że po całej ręce. Tutaj ja już prawie kończę. O. Tutaj jeszcze. O. O, i mamy naszą pierwszą skórę. Zobaczcie. O, i tutaj sobie na koniec podwijamy, żeby tutaj była nasza skóra. Potem robimy drugie takie samo. O, ja tutaj bardziej podwinę tą skórę. I potem bierzemy tyle samo, co wcześniej. O. I nakładamy na naszą prawdziwą skórę. I potem to rozsmarowujemy.
O tak, żeby połączyć z tą skórą numer 2. A i na brzeżkach tutaj musimy sobie rozsmarować tak, żeby to się żeby to było takie żeby było takie przejście łagodne z naszą skórą. Znaczy do naszej skóry. Teraz dajemy sobie to tutaj. O, trochę. Tutaj trochę. O, i tada. Mamy naszą dziurkę. Teraz musimy poczekać, aż nam to zaschnie. A więc możecie sobie pominąć. Ja tutaj dam w szybkim tempie, jak to mi schnie. A więc już ta rana mi wyschła, o. A więc teraz bierzemy podkład i gąbeczkę. I na tą gąbeczkę dajemy trochę, albo nie, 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 źle powiedziałam. Nie na tą gąbeczkę, tylko na tutaj. O, dajemy sobie trochę kapkę podkładu. Bierzemy go sobie o tak. I potem na ranę. O, tak sobie go wklepujemy w tą ranę. Tada. Wklepujemy, wklepujemy. Ogólnie jak ta rana zasychała, to mogliście ją sobie sprawdzać po prostu palcem. I jak będzie za mało podkładu, to sobie dołóżcie. Wklepuję, wklepuję, wklepuję. I już to całkiem, całkiem wygląda. Tylko teraz tutaj o, robię przejścia takie łagodne, żeby się nie wydawało, że mam tutaj podkład jakiś. I teraz, jak już mamy to podkładowane, to musimy zrobić siniaki. A więc bierzemy takie różowe kredkę, może być też taka ciemno-niebieska. I bierzemy też szklankę wody. Nie musi być pełna. Zanurzamy kredkę w wodzie. O. I dajemy. O, i mażemy po ręce. To przy okazji lifehack. Lifehack.
O, i robimy sobie takie siniaki, a potem palcem to robimy przejście. O, takie. Wygląda jak rana? Daj znać w komentarzu. Teraz tu. O. Wy nie musicie sobie robić tych siniaków, ale ja zrobię dla przykładu. Teraz mamy nasze siniaki sztuczne. A więc teraz bierzemy taką kredkę i nią mieszamy w tej wodzie. I teraz mażemy tutaj po rance. Czemu? Ta krew nie jest, krew jest czerwona. Już wam wytłumaczę. Ale na razie musimy dać to na całą ranę. Żeby krew była ciemniejsza, to się zmiesza z tym właśnie kolorem i będzie ciemniejsza. A więc teraz zanurzamy czerwoną kredkę w wodzie. O. I robimy tutaj taką linię czerwoną. Ups, wyczerpało mi się już. Pamiętajcie, żeby ją dobrze nawodnić. I robimy taką czerwoną linię, że to niby krew.
Canujemy chyba, nie?
A teraz bierzemy sobie farbę i pędzelek. Otwieramy farbę i maczamy w niej pędzelek. Później tutaj ją dajemy. O, i dalej ją dajemy tutaj. Jakby co, ta kredka spowoduje, że ta farba jest trochę ciemniejsza, więc nie będzie podejrzewań, że to sztuczne jest wszystko. A więc tutaj już mamy gotowe, zobaczcie. O. Tutaj możemy zrobić. O, tutaj te kąciki, ale nie musicie.
Ja się bawię jakimś twoim muffinkiem.
Dobrze, to ja szybko utnę i wam pokażę efekt końcowy. I teraz zamykamy farbkę. I to jest efekt końcowy. Dajcie znać, czy wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku, który będzie jutro. Wpadajcie, pa pa!